Przyjechała jednak, jak to się mówi. Co przyjechało? Co przyjechało? Okazuje się, że przyjechała straż pożarna, bo to jest złość, kurwa jebane chuje. Dobra, nie uciekajcie, chodźcie. Dobra, chodźcie tu. Nie. Ktoś zgłosi. Co za ludzie, bo mówią, że trochę dymu to się jara.
Cicho, bo ten może ochrona jest, nie, bo oni tędy jeżdżą samochodem.
Dalej idziemy tam.
Czekaj, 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 czekaj. A widzieliście światła, nie?
Tak, tak. Dwie, kurwa.
Ja pierdolę. Ale dymy. No bo ktoś zgłosił, dlatego. No dobra, no jak coś będziecie dziać, to wam dogramy.